Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale i zapraszam na już dziewiąty superaśny BlueJane'aśny odcinek z Ekstra Gierasy, która nazywa się Roller Ball sześć i daj coś zjeść, na przykład taką smakowitą, piękną, pomarańczową, dorodną pomarańczę. No pewnie, dzisiaj w takiej skórce będziemy sobie grali i się świetnie zabawiali. Ekstra, to mi się podoba. Hmm, to nie było trudne. <laughs> Haha. Dobra, zbieramy monety, monety, orety. O, właśnie. Tak. I do góry, do góry. Bardzo mi się podoba ta plansza. Jest taka wiosenno-letnia. Ho, ho, słoneczna. O, kolego, wiem, że ty potrafisz skakać. O, zbieramy, zbieramy, bo się nie poddamy. O nie, o nie, woda. Juhu, grochulce groźne. Trzeba uważać. O tak, omijamy, omijamy i na pale nabić się nie damy. Ratunku, ratunku, bo nie będzie pomarańczowego poczęstunku. Ekstra, uwielbiam te drzewa. Śmieszne. Okej, i jest przejście do następnego levelasa. Cieszy się BlueJane'asa. Trochę kasiury pozbierane. O, super. Tak, moja pomarańczo. Ho, ho. Je, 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 najemy tobą się. Super, już w połowie do bosiora. O, kurcze pieczone. Hm, taka dziwna trochę ta plansza. Widzieliście to? O, ratunku, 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 piła. Zatrzymała się. Mhm. Tak, moi drodzy, na szczęście poszła sobie w drugą stronę. Ratunku, to bolało, to bolało. O, nad nią sobie przeskoczę. O, tak jest, tak jest. I nie ma już łez. Ekstra, o, juhu. Jedziemy do góry, aż pooglądamy sobie chmury. Tak, trochę długo jedzie ta platforma. Cóż, moi drodzy, juhu, ekstra. Kamor. Ej, au, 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 szybko, szybko. Nie, za daleko byłam i sobie krzywdę zrobiłam. O, rety, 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 to nie są kabarety. Hmm, no to zbieramy, zbieramy, bo się nie poddamy, ciebie już znamy, wstrętna piło. O tak, piło nie zmyło. O, ratunku, ratunku, zbieramy kasiurkę, ekstra. No i platforma, ponownie sobie jedziemy do góry. Jej, ekstra, masz okulary przeciwsłoneczne, na pewno się przydadzą, bo dziś słoneczny, przepiękny dzień. A gdzie jest cień, żebym mogła się ukryć przed mocnym słońcem? O, to znowu ty, znowu ty, szybko, szybko, uciekaj, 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 nie zwlekaj. Och, siła rażenia była dość duża. Juhu, przycisk.
O, to już znamy. No to pora skakać dalej, bo się gra doskonale. Klucze sobie zbieramy złote. Taką mamy świetną robotę. Haha. O nie, ratunku, znowu włócznie wystają. O, ale tutaj jeszcze jest kasiurka. Ekstra. Jej, koniec. No to się wracamy. Wracamy, wracamy, bo już nic nie pozbieramy. O, juhu! Trzeba było się rozpędzić i ty, kolego. Tak, koniec levelasa! O, super, moi drodzy, i klucze trzy złote. Kocham tę robotę, dwa serca, kasiura i serce, trzy serca. Jej, udało się, je, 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 udało zebrać nam serca się. O, super! Tak, moja droga. I cóż my tu mamy? Tak, bosior coraz bliżej i bliżej. I mamy zjeżdżalnię. E! Tylko nie zjeżdżaj bez nas, moja droga. Chodź tutaj, chodź tutaj, wagoniku! O nie, nie, to nie dzieje się. I co teraz? Wskakujemy ponownie. Ale tu wygodnie. I zbieramy, zbieramy. Na szczęście wszystko się tutaj da zrobić. Ho, ho. Następny wagonik, ale najpierw pozbieramy te na dole. O, patrzcie, nawet za bardzo nie jest nam potrzebny. Dobra, huśtawo. O, <laughs> obyliśmy się bez ciebie. Super. <laughs> Juhu, też mi się to podoba. Tyle kasiury pozbierane. Daliśmy radę, daliśmy radę. Pora pojeść czekoladę. O, czekolada z kawałkami pomarańczy naprawdę jest przepyszna. Tak, skórka pomarańczy w czekoladzie. Juhu. Jej, no i co teraz? O tak, to jest woda, to jest woda, najfajniejsza ta przygoda. O, au! On mnie goni, ratunku, jak stado koni! Haha, udało się, je, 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 udało nam się. O, checkpointas, młyn wodny. Tak, ale tutaj jest dużo urozmaiceń tej platformy. O, świetnie. O nie, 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 nie damy się, nie wybuchniesz na mnie. Ho, ho. Jej. O, patrzcie, takie krzyżyki. Musimy się jakoś wpasować w te krzyżyki. O, udało się. Dobra, bo nie zawsze mi się tak za pierwszym razem udaje i piła. O, tak. Juhu! Super, zaliczone. Wszystko pięknie pokończone. Już nie mogę się doczekać, co tym razem na nas czeka. O, tylko trzy poziomasy do bosiora. O, patrzcie tylko, znowu, znowu to samo.
Jej! Na szczęście udało nam się jakoś ominąć tego wroga wybuchającego, koleżanko i kolego. Jej! Widzicie? Teraz jest problem, żeby jakoś sensownie to... O, pokonać. Udało się, dobra. Jej, tam jest strzałka, ale mamy jeszcze naszego wstrętnego kwadraciora tubylczego. O, na to wygląda, na to wygląda. Juhu! No, wskakuj mu na głowę. Tak jest! I toczymy. Toczymy, toczymy, nie miej takiej miny. Fajną masz minę właściwie. Pomarańczo, smakowita. O tak, sok z pomarańczy. O, mniam, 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 orzeźwiający i chłodzący w gorące dni upalne. Tak, moi drodzy, wszystko tu jadalne, zwłaszcza nasza pomarańcza. Haha. Juhu! O, super. To mi się podoba, pozbierana kasiura, złocista pomarańcza, mniam, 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 juhu, jaki ma listek na głowie ozdobny. Jej, patrzcie tylko, plus jeden do serc, czyli to, co BlueJane uwielbia najbardziej i co najbardziej się tu przydaje. O tak, kasiura pozbierana, wszystko pięknie, zaliczone i idziemy w prawą stronę. Tak, jej. Mamy nasz wspaniały karton. Nie, to nie karton, to skrzynia. O, pomoże nam przeskoczyć? Juhu! Tak jest. Hmm. O nie. Czy ja tutaj coś zrobiłam źle? Chyba nie. Czekajcie, czy uda nam się jakoś skończyć ten poziomas? Bez tej skrzyni, którą wrzuciliśmy do wody. O, póki co nie jest tak źle. Nie, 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 nie poddamy się. Wszystko dobrze skończy się chyba. O! Dobra. Ratunku, ratunku, yeah! O! I mamy drzwi. Ciekawe, co tam było na górze oprócz pieniędzy. O, chyba już się nie dowiem. Jaka szkoda, jaka szkoda, ale i tak ekstra ta przygoda. Któż by się tym przejmował? Na pewno nie ja, tralalala. Jej, patrzcie tylko! Już jesteśmy coraz bliżej bosiora. O, chyba wiem, chyba wiem, co należy tu zrobić. Nie dostałam w głowę, na szczęście tą belką. O, o, o nie, o nie! Udało się. Ekstra. Dobra. Hmm. O, wskakujesz tu do mnie, kolego? Jej, udało się ciebie pokonać. Strasznie dużo tutaj bomb. Na szczęście jakoś dajemy radę, bo się gra doskonale, więc nasza piła nie boi się wcale. O tak! I do góry, do góry, aż zobaczymy chmury. Chmur tu nie ma, jest bezchmurne, piękne, letnie niebo. O, proszę bardzo. Tak. Super. Strzałka, drogowskaz, jak miło się tutaj zrobiło. Juhu!
Tak. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Już coraz bliżej tego bosiora. Czy uda mi się go jeszcze pokonać? W tym odcinku? Chyba się uda. Tylko spójrzcie, jak ty wyglądasz, kolego. Ho, ho. I cóż mamy tutaj zrobić, żeby cię pokonać? O nie, a! To już znamy. O, któryś z bosiorów też miał tego rodzaju atak. Jej, ile ty masz życia? Co kolejny bosior? To jakiś bardziej żywotny. Tak mi się wydaje. Huh. Ale odgłosy. O, tym razem nie było włóczni, tylko skaczący. A, wrogowie. Super. Kręci mu się w głowie. Nie zdążyłam. Kurczę, jak mogłam taką okazję ominąć? Dobra. Patrzcie. Chodź tutaj, au! Kurczę pieczone. Damy radę, damy radę. Szybko, szybko, szybko. Tak. O, super. Trzeba się streszczać, moi drodzy. Gramy pod presją czasu. O, no i co teraz? Włócznie czy wrogowie? Chyba wrogowie. Tak, dzień dobry. Nie jesteście trudni, nawet trochę nudni. Juhu! Ej, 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 jak to? Jak to? Jak to się stało, moi drodzy? <laughs> Nie trafiłam w jego głowę. To takie dla mnie typowe. I włócznie. Włócznie są lepsze. Łatwiejsze, moi drodzy, do ominięcia. Tak. Dopiero połowa życia za nami. Jego, rzecz jasna. Haha. dwadzieścia trzy żyćka mamy, więc pokonać się nie damy. Taka kolekcja. O tak. Jeszcze. I na głowę mu! Tralalala. Super, no, jesteś taki kulisty, mój drogi bosiorze. O, i chyba trochę nie w humorze. Dobra, i znowu włócznie. Włócznie mogłyby być cały czas. Tak jest! Patrzcie, jak niewiele mu już życia zostało. Zaraz wypijemy kakao. O, proszę bardzo, czekamy na ciebie. No, streszczaj się. Coś spadnie nam na głowę, o tak! Dwóch. Ale będzie z nich zaraz puch. Świetnie. Tak, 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 tak. Wróg zaliczony. Poziom pięknie jest skończony. Udało się w tym odcinasie naszej wspaniałej BlueJane'asie, kochani. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku, a zwłaszcza do super odcinasów z tej ekstra gierasy. Żegna się z wami BlueJane. Cześć, kochani, i do usłyszenia.